Witam, witam, drogie panienki. No, mamy pełnię księżyca siódmego marca i to jest właśnie w waszym znaku. Dzisiaj robię tylko wyrocznię mądrości na, y, z aniołkami, z aniołkiem kabały, czyli będą trzy karty. Jedna sygnifikująca, czyli a, jaką wy możecie działać energią. No, wypadły cztery, to będziemy pokazywać cztery. Czyli nie tak, czyli tak. No, musicie zwiększyć swoją kreatywność, wyobraźnię. A macie coś nieskończone, co musicie praktycznie skończyć, moi drodzy. I tu mamy cztery numery, ok. Pod spodem jeszcze jedna karta, czyli siedemnaście. Mamy w sumie pięć numerów i kartę, która Was będzie oznaczać, czyli energia, co macie a, w zanadrzu, co będzie Was konkretnie określać. No, dla Was mi wypadły cztery, piąta jest pod spodem, czyli dziewiątka, oj, przepraszam, dziewiątka kielichów. No pięknie, chcecie tej harmonii. To już widać, to Was tutaj konkretnie określa. Czyli chcecie tej harmonii niesamowicie, więc możecie, moje drogie panienki, wymanifestować, czyli ruszyć swoją wyobraźnię, ok? Bo macie coś nieskończone. Tu jest unfinished, czyli nieskończona symfonia. A, ale musicie być też lojalni nie tylko w stosunku do siebie, ale i do innych, bo prawdopodobnie macie kogoś w swoim otoczeniu, może to być partner, partnerka, a ponieważ są to, jest tutaj dziewiątka kielichów, więc chodzi o dom, rodzinę, przyjaźnie. Ok, więc macie na pewno koło siebie kogoś, kto jest wobec was lojalny. No i wy wiecie, po prostu gdzieś tam wewnętrznie wiecie, macie tą wiedzę swoją wewnętrzną, więc zaufać jej. Tym bardziej, że mamy the faith pod spodem, czyli a, ufność. Musicie zaufać przede wszystkim. Dziewiątka jest bardzo dobrym numerem, szczęśliwym, czyli ta o tą harmonię a, musicie zadbać, ruszcie swoją a, wizję, że tak to nazwę, do przodu i wówczas to, co żeście nie dokończyli, możecie po prostu właśnie teraz zakończyć. Czy to było dobre, czy złe. W każdym bądź razie y, cała y, kwestia rozbi- rozbija się tutaj tylko i wyłącznie o dom, przyjaźnie, a biznesowe też. Macie przy sobie kogoś, kto jest wobec Was lojalny, albo Wy też działacie taką energią. I mamy hahejoach, <laughs> ciężko mi przeczytać, proszę. O, numer dwanaście, cięć, czyli jakieś zmiany zajdą. siedemnaście to są Wasze numery, które będą Wam w jakiś sposób służyć, więc bierzcie to, co rezonuje. dwadzieścia, czyli a, kreatywność, wyobraźnia, imagine. dziesięć, nieskończona symfonia. trzydzieści pięć, lojalne serce i czterdzieści trzy, wewnętrzna wiedza. Tym jesteście, tym sposobem jesteście po prostu na wierzchu, jednym słowem. Czyli zadbać o swoje emocje i ta harmonia się u Was po prostu do nowiu znajdzie. To jest coś, jeżeli musicie coś wyrzucić, to wyrzucić. W każdym bądź razie siedemnaście, dwadzieścia, dziesięć, trzydzieści pięć i czterdzieści trzy, dwanaście i dziewięć. To jest karta spełnionych życzeń. Czyli ruszcie swoją a, wizję i skoczcie, miejcie zaufanie, bo trzeba wierzyć w to, co chcemy osiągnąć, nasze marzenia i cele. I to, co żeście nie skończyli, możecie teraz właśnie dokończyć. Tym bardziej, że zbliża się też i nów. Ale to, co zapoczątkowaliście w nowiu, musicie teraz skończyć. Skończyć w tym sensie, że już zamknąć rozdział, aby posuwać się do przodu, bo to jest dla Was taka nieskończona symfonia, moi drodzy. A numery, tak jak wiecie, jak zawsze powtarzam, mogą z Wami rezonować w jakiś sposób. Może się urodziliście któregoś z tych dni lub będą to dni bardzo dla Was ważne, czyli siedemnaście, dwadzieścia, dziesięć, trzydzieści pięć, czterdzieści trzy, dwanaście i dziewięć. Mamy dwa, cztery, dobrze liczę, dwa, cztery, pięć, siedem w sumie. Także dziękuję ślicznie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Teraz przechodzimy do byczka. Moje drogie byczki, siódmego marca mamy pełnię księżyca, która jest w Panience. Wybieram trzy karty wyroczni mądrości. Czwarta pod spodem. Są inne czytania niż zwykle. I pod spodem jest czwarta i jedną, jednego aniołka, czyli to jest aniołek, który Wam będzie towarzyszył. Zobaczymy, jaką zodiacal growth, czyli wzrost. Może to być duchowy, może być finansowy, ale raczej dwadzieścia pięć numer, raczej bym a, się kierowała ku wzrostowi duchowemu. Okay? Rozwój duchowy jest każdemu potrzebny, moi drodzy. I zobaczymy, no proszę. Ok, to jedno bierzemy. Proszę bardzo. Ace of Swords, czyli as mieczy. Początek czegoś wspaniałego. Mogą to być pieniądze. Może to być wielka miłość na horyzoncie. Moi drodzy, energia w pełni księżyca jest inna. To, co zaczęliście a, w Nów, teraz przydałoby się zakończyć, tym bardziej, że mamy tutaj nieskończoną symfonię. dziesięć może w jakiś sposób z Wami rezonować. Może się urodziliście dziesiątego lub ktoś mm, dziesiątego jakiegoś miesiąca. No w jakiś sposób ten, zwracajcie uwagę na e, numery i znaki przede wszystkim. I co-create, czyli musicie skończyć to, co żeście już zaczęli kreować. czterdzieści. Może to jest ktoś, kto ma czterdzieści lat, ok? Z kim wspólnie powinniście kreować. Albo wyjdzie Wam ta, to, co chcecie, czego pragniecie, czego potrzebujecie w przeciągu czterdziestu na przykład godzin albo dni.
I czterdzieści trzy. Wy po prostu, drogie byczki, wiecie o tym. Macie taką wewnętrzną świadomość tego, że coś jest na rzeczy. czterdzieści trzy, dziesięć, czterdzieści, oczywiście pieniądze i miłość, czyli kreujcie ten swój świat, musicie dokończyć to, co zaczęliście w Nów. I jeżeli trzeba, to będziecie musieli poszywać te brzegi, mending, czyli zacerować coś, co mm, się rozpadło, zrobiła się wielka dziura i dlatego warto po prostu skończyć to, co już żeście zaczęli, moje drogie byczki. Tym bardziej, że wasz aniołek kabały to numer dwadzieścia pięć i mówi o tym, aby się rozwijać, growth, czyli wzrost duchowy, ok? Jest Wam bardzo potrzebny. Pieniążki się do Was zbliżają lub wielka miłość to jest początek czegoś wielkiego i wspaniałego. No, to co żeście zaczęli, musicie po prostu dokończyć i pozaszywać, zacerować te dziury, ok? No i to by było tyle, moje drogie byczki. Dziękuję Wam ślicznie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Pamiętajcie, że bez wdzięczności nie ma miłości. Moje drogie koziorożce, teraz dla Was siódmego marca mamy pełnię księżyca w Panience, czyli w Waszym bratnim żywiole. No, moje drogie koziorożce, siódmego, tak, i tak jak powiedziałam, w Panience jest. Fork in the road. No, jesteście na takim rozdrożu, nie wiecie praktycznie rzecz biorąc, w którą stronę. No, zaistnieje tutaj jakiś chaos i dość duży konflikt, ale to jest numer mistrzowski trzydzieści trzy. Więc No i trzynaście też jest trójka. Musicie po prostu, najwyraźniej macie duży chaos i mętlik w głowie i nie wiecie, w którą stronę. I czterdzieści trzy, no już któryś raz z kolei. I o tym dobrze wiecie. No. I pod spodem poised, czyli gotowy unieść się. Już jesteś gotowy się wznieść, mój drogi koziorożcu. Zobaczymy, co was będzie koronować. Oj, podniesiemy. No, hmm. Niezbyt przyjemnie, bo jest to karta a, diabła, czyli ktoś was namawia do czegoś, czego nie chcecie zrobić, więc zaczynacie pisać po swojemu swój własny scenariusz. I jest to karta dużych arkan, moje drogie koziorożce, więc nie słuchajcie tego, co wam diabeł, że tak powiem, szepcze do ucha, bo świeci się tutaj, jak widzicie, świeczka, czyli chroni was to światło świeczki i jesteście gotowi, aby sobie dać radę z tymi emocjami. To może być ktoś, kto wam zadał dużo bólu i cierpienia, osoba może to toksyczna, bo widać na, najwyraźniej, że chcecie od tego odejść i zaczynacie pisać nowy scenariusz, moi drodzy. Więc to, co zaczęliście w Nów, możecie teraz już skończyć. Tym bardziej, że a, przydałoby się, abyście mieli czysty dysk, <laughs> jak ja to mówię, a, Nów księżyca, który będzie około dwudziestego. No karta mi gdzieś wypadła. No, zobaczymy. Beginning, tak jest. Proszę, to jest dwadzieścia dwa, też numer mistrzowski. Macie dwa numery mistrzowskie i diabła. W jaki sposób będziecie chronieni, moi drodzy? Jesteście gotowi, to jest spód. Po prostu jesteście w tej chwili na rozdrożu. To możecie być w takiej chaotycznej sytuacji i w konflikcie, co jest numerem trzynaście i trzydzieści trzy. Może coś z wami rezonować, czyli albo mieszkacie, albo ktoś się urodził, lub ktoś ma trzydzieści trzy lata, a, lub się urodził trzynastego jakiegoś miesiąca i czterdzieści trzy. Może wiecie doskonale, po prostu wewn- czujecie. Czujecie, że a, macie tą wiedzę.
I wiecie doskonale, że to, co się dzieje, dzieje się nie bez powodu czy przyczyny. Jesteście już czterdzieści osiem, może się dotyczyć Was. Zapamiętajcie, że jest, są to karty mm, o, Oracle Wisdom, czyli karty mądrości, wyrocznia mądrości. I w jakiś sposób te numery będą z Wami rezonować. Więc zwracajcie uwagę na sny, znaki, numery. Możecie często je widzieć lub, tak jak powiedziałam, może się ktoś urodził albo ma czterdzieści trzy lata. W każdym bądź razie możecie się nawet i w ciągu czterdziestu ośmiu godzin wznieść, bo już jesteście gotowi na to, żeby się wznieść. I dwadzieścia dwa Metatron, to jest wasz anioł kabały, numer A mistrzowski dwadzieścia dwa i trzydzieści trzy, to są numery mistrzowskie. Wygooglować, wyyoutubować i wtedy będziecie wiedzieć po prostu więcej. I tu jest początek, czyli możecie skończyć coś, co wam po prostu nie leży, co dla was nie działa, nie pracuje. Zapamiętajcie, że bez wdzięczności nie ma radości. I zaczniecie a pod koniec tego, tej pełni nów, zaczniecie od nowego początku. Także to by było tyle, moje drogie koziorożce. Dziękuję Wam ślicznie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Do widzenia.